Siemanko, z tej strony Dyszka, witam serdecznie na moim kanale i on oszalał, znowu wysłał do mnie dwie przesyłki i to chyba najprawdopodobniej będą karty. No tutaj jak widzicie zasłoniłem swoje dane, no i nic, no i zaczynajmy, zobaczymy co on to przysłał, znowu on naprawdę oszalał. Zobaczmy, bo jestem sam ciekaw co on tutaj wysłał, co to za znowu kolekcję wysłał. <laughs> I tutaj widzę, że jakaś tutaj chyba dla Karolinki będzie karta. Dobra, no to zobaczmy co on tutaj jeszcze wysłał. No nie wiem, kurczę, on to tak pakuje, że nie mam szans tego normalnie otworzyć. Nie, no jest dobrze. Dobra, ja nie wiem jak ona się nazywa, ale kogoś mi przypomina z jakiejś tam bajki Frozen chyba, czy coś takiego, ale ona jest tutaj, nie wiem, czy jechałeś, nie wiem, jako bilet pokazywałeś to w tramwaju albo w czymś. Dobra. No i tu mamy kolejnych graczy tutaj z Ekstraklasy. Dokładnie tak, 2015-2016. Kto tutaj jest? Koke, Koke. A co to jest za ten? O, Euro 2016 z Francji. No i tu jakiś <clears throat> minionek. Nie wiem kogo on mi przypomina, ale jakiegoś smutnego banana, ale spoko. Ta karta się jakoś tak trochę świeci. No fajnie. Tu oczywiście znowu kontynuacja Złoty Bóg ze Star Wars. <laughs> Kto pamięta te karty? To są chyba z Biedronki, nie? Te wszystkie no, super zwierzaki, dokładnie. Też to kiedyś moje dzieci zbierały. Tu naklejki są, dobra, lecimy dalej. No masakra, masakra. Tu Star Wars. Okej, kto to jest? Kto to jest? Nicolas, spoko. Wow, co to za karta atak? A, to jest chyba mecz atak. Wow, dobra, spadło, to lecimy dalej. No, rogi są tutaj, no niestety poniszczone, szkoda. A tutaj mamy Hart bramkarz, spoczko. <clears throat> Przepraszam za moją chrypę, ale jakoś tak się włączyła. Nie wiem z czego. Dobra, tu są naklejki, to dam Karolinie. O, hello, hello. <laughs> Spoko. <laughs> Ej, fajna ta karta jest. Taka naklejka. Ona się tak fajnie świeci. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. O, i naklejki to są naklejki chyba do tego. FIFA 365, a to ich chyba nie zbierałem. Dobra, super zwierzaki. Okej, lecimy dalej. Tutaj coś mi to przypominało, nie wiem co. Ninjago. Ninjago, smutas jakiś taki z niego. Dobra, lecimy dalej. A, to jest Angry Birds. Okej, okej, okej. O, Lord Vader. O, yeah. Dobra, lecimy. A co to jest? Ultra Pro Card, coś tam. Co to za śmieci mi tutaj wysyłasz? Po co mi te karteczki, kurde? Ja już nie mam pieca do palenia, jakbyś chciał wiedzieć. Dobra, <clears throat> kolejne może tu będą już same karty. Zobaczmy.
O, jest. Dobra, jest ekstraklasa. O kurczę, patrzcie to, jaka kolekcja ekstraklasy. No masakra, ale jak on to... Kurde, Adrix, no po prostu uduszę, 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 nie? Tego tak się łatwo nie da. Ale powiedział, że będę miał coraz ciężej otwierać takie te. No dobra, no okej, no otwórzmy i zobaczmy. Zobaczmy tutaj. No muszę to jakoś delikatnie zrobić, żeby rogów nie pozaginać. Okej, bo szkoda by było. Okej, no to lecimy, co tutaj mamy? Ale i tak rogi są niestety niektóre poniszczone. Ale spoko, nieważne. Dobra, Legia Warszawa. Chyba dzisiaj gra w ogóle Legia, nie? Zobaczymy. Patrzcie to. To jest chyba cała Legia Warszawa. No nie mogę. O kurcze. No masakra. Wygląda na to, że Adrix pozbył się swojej kolekcji i teraz Pogoń Szczecin, tak? Nie, to jest, co to, jaki Pogoń Szczecin? To jest Piast Gliwice, kurde, a ja Pogoń Szczecin, nie wiem czemu mi się tak, a tu jest napisane jak byk, jakiś ze mnie jest czasami Piast Gliwice, aktualny mistrz Polski, zaznaczam, bo w ostatnim odcinku się pomyliłem, powiedziałem, że mistrz świata, no ale dobra, bywa i tak, <laughs> okej. Podbeskidzie, kurde, Adrix, no naprawdę pozbyłeś się całej kolekcji praktycznie. Wow, tu jakiegoś tego. Bo musimy go podnieść, żeby to się nie pomieszało. No i tu jest teraz Pogoń Szczecin, no. Oni tak jakoś ten... O, i ruch Chorzów. Proszę bardzo. Nieźle, nieźle. No to lecimy tutaj ładnie ten, <clears throat> czyli chyba mi tutaj Adrix zasugerował, że mam dokończyć zbierania jego kolekcji. No okej, no to takie wyzwanie. Aż się boję otworzyć już drugiej koperty. To masz tego, no i pięknie. Śląsk Wrocław. No ładnie, ładnie, naprawdę dziękuję ślicznie. A tam jest chyba jeszcze jakiś list, bo ty chyba listu zapomniałeś dołożyć, ale nie wiem. Zobaczę tak na boku. O, oto kolejny list ode mnie. Spodziewałeś się? Nie, całkowicie nie. <laughs> Dobra, zobaczmy co ten. Spoko, spoko. Zobaczmy, co teraz w tej drugiej przesyłce wysłałeś. A mówiłeś, że listu zapomniałeś dać. Co tutaj jest? Masakra jakaś. Co to jest? Tu po chusteczkach higienicznych? No tak, ale kataru nie mam, no ale dobra, no okej. <laughs> No, inwencja twórcza naprawdę wysyłania tych jest twoja naprawdę. <laughs> No nie spodziewałem się. Aha, kurde. Chusteczki higieniczne. No, no nieźle, nieźle. Jeżeli będziecie słyszeć jakieś dziwne dźwięki dobiegające, czemu mi się... Dobra, zlagowało mi kamerkę. Dobra, gracze zespołowi i to jest chyba dalej kontynuacja Ekstraklasy. No nie mogę. Naprawdę? Cała Ekstraklasa 2015-2016. No to nieźle, nieźle. Kto tu jest jeszcze? Wisła Kraków. Zagłębie Lubin. No kurde, to ja nawet tego nie otwieram, na razie nie wyciągam, żeby nie poniszczyć tych kart. Zobaczymy na razie tak, dam to tutaj tak, bo tu jeszcze jest ciąg dalszy. No nie, no i znowu naklejka. No i gdzie ja sobie tą naklejkę dam? Karolinie dam oczywiście. Tu jest jakiś list. O kurczę, super gwiazda. No nie, no to super gwiazdy, no to tutaj otwieram i zobaczymy. Ale one się fajnie świecą. Kurde, chciałbym, żeby ten ktoś zajął się Ekstraklasą i wypuścił nowe karty do Ekstraklasy. No akurat to jest FIFA 365. Naprawdę. Wow, wow. Niezłe. No to Juventus. No i zaś te minionki. No to te minionki atakują, spoko. Ale list tu jakiś zostawiłeś, kurczę. Co to tutaj jest? Co mi tutaj napisałeś? Co? Co ty tutaj napisałeś? Mam takie pytanie. Zapewne ten list otworzysz po premierze FIFA 20. Tak jak... No nie, no widzisz, otwarłem wcześniej niż ten. Ale nie wiem, co to za pytanie mi tutaj. Aha, jak oceniam te karty, no jak mogę ocenić te karty? No są po prostu bajeranckie. Ulubieńcy fanów. Ej, serio? To naprawdę mam taki jeden album. Fakt faktem, że nie mam akurat z Ekstraklasy albumu, no ale tu się szykuje naprawdę ten. Niezły ten. No, niezła kolekcja. A co tu jeszcze mi wysłałeś? Gotuj z nami. Ej, co to jest gotuj z nami? Gotuj z nami. Tutaj, otwórz tutaj. <laughs> Otwórz tutaj. Dobra, no to otwieramy tutaj. Czyżby... Co to jest? Aha, to są naklejki. O, to są te. Tą kojarzę. Ona gdzieś tam grała. Ona jest fajna, taka mackowata. To też kojarzę. Dobra, to są bajki, to też kojarzę. Ale nie wiem, dobra, lecimy dalej, bo tutaj jeszcze jest, naprawdę trochę tego jest.
Tam gotuj z nami dalej to jest. A co tu jest? Okej. To są jakieś kody, zapewne już wykorzystane. Aha, to są herby. Spoko. <clears throat> No i patrzcie to. I znowu ekstraklasa. No masakra, no masakra. Adrix, coś ty nawyrabiał, nie? Ja cię zsunę. Serio? Jak uzupełnię już ten album, napiszcie mi w komentarzu, ile kart było, ale w tym, ile kart było właśnie w kolekcji Ekstraklasa 2015-2016. Jeżeli ktoś wie, to napiszcie mi, ile kart było. To ja wtedy po prostu zobaczę, ile... No nie no, kolejni ten. Cracovia tu jest. No pięknie. Nie no, tego się nie spodziewałem. Górnik Łęczna. Górnik Łęczna, znowu. Pięknie, pięknie. No naprawdę dziękuję Ci, Adrix. Jagiellonia Białystok. O, to od tego. Jagiellonia Białystok to od tego, jak mu tam leci. Adiksona. Pozdrawiamy Cię, Adikson też. No i pozdrawiam wszystkie osoby. Zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Mam nadzieję, że tutaj Adrix już dalej nie będzie szalał. No i patrzcie, Lech Poznań. No fajne to, fajne to. A wiem, że te saszetki jeszcze idzie kupić, chyba. Dobra, no to <clears throat> to chyba było wszystko. Dziękuję ślicznie. No naprawdę tych kart sporo. Muszę znaleźć wolny jakiś weekend, no i sobie to poukładać. A tymczasem po prostu czekaj na przesyłkę ode mnie, Adrix. No i pozdrawiam wszystkich serdecznie, zostawcie łapeczkę i do następnego odcinku od przesyłek od widzów. Cześć!